Zanim rozpoczniemy aplikację gruntu epoksydowego Epoxol Primer SF-P, należy odpowiednio przygotować podłoże. Pierwszy krok to szlifowanie powierzchni, usuwanie luźnych elementów i odkurzanie pozostałego pyłu. To kluczowy etap przed aplikacją żywic. Na przygotowane podłoże aplikujemy Epoxol Primer SF-P, bezrozpuszczalnikowy grunt epoksydowy. Na zagruntowaną posadzkę aplikujemy wałkiem w dwóch warstwach żywicę Epoxol Floor, która zapewni jej trwałość i ochronę. Dodatkowo wybór żywicy w kolorze RAL 9005 idealnie wpisał się w surową estetykę podziemnej kopalni. Bezrozpuszczalnikowa formuła produktu sprawia, że świetnie nadaje się do aplikacji w zamkniętych pomieszczeniach. Całość została zabezpieczona lakierem Colodur Eco Matt, który nadaje posadzce matowy efekt, zwiększa jej odporność na eksploatację i przedłuża żywotność posadzki żywicznej. Efekt końcowy. Wytrzymała i estetyczna posadzka, gotowa na wymagające warunki kopalni i intensywny ruch turystyczny.